I cześć i czołem, witam was serdecznie w Staniu w kolejnym odcinku Timber and Stone. Jak widzicie, tutaj mała osada nam się rozwija, pięknie tutaj działa. A troszkę małych zmian, mianowicie automatyk gdzieś sobie lata, nie automatyk, save mod lata sobie po lasach, sobie spaceruje, zbiera sobie jagódki. Nasz Adam, który ciągle nam podał kłopoty, bo przyprowadzał wilki, został rybakiem. A już mamy komunikat, że kolejny obywatel widzi wilki. No nie, jak nie Adam, to save mod. No do jasnej anielki, jak ja mam z wami szewski los. Chyba tak to się mówi, szewski los ktoś się ma. Nie wiem. Ciężko mi stwierdzić. A w tym momencie, panie save mod, wracaj, jeśliś łaskaw, do naszej osady. Trzy wilki za tobą idą. Ach, dobra. Pora zbiórka, panie automatyk. Przyjdź tutaj do nas jako inflanty. Panie Adam, ty tam łów sobie rybki. Panie Safe Mod jako inflanty tutaj. Pani Katrin jako inflanty. Panie Staniu, ty sobie poziom B. Ty, Marguerite, jako inflanty. Eleonor jako inflanty. Kolejny wilk. Gdzie tym razem? Nadal tu. Dobra, jestem w stanie to przyjąć. Kto jeszcze jako inflanty? Iwo jako inflanty. Dobra, czyli cała ekipa gotowa powinna być. I czekamy teraz tylko aż na to, jak wilki do nas podejdą. Tutaj sobie łowisz rybki, świetnie, jest rewelacja, wcale mi to nie przeszkadza. A jak wilki do nas przyjdą, to oczywiście się nimi w odpowiedni sposób zajmiemy. Mam nadzieję, że Staniu, powiedziałem sobie, ok, Staniu, ty robisz poziom, bo ja potrzebuję super road, który się nie psuje i ty masz wejść na poziom 11. Jak wejdziesz na poziom 11, to pogadamy. A tymczasem, gdzie są te wilki? Spójrzmy. Są tu gdzieś te wilki w okolicy? Nie widzę. Na razie. Ciekaw jestem, czy przyjdą w końcu, czy nie. Ach. Dobra, idą. Jak widzicie, idą, więc my wychodzimy im naprzeciw. Jest. Wychodzimy wilkom naprzeciw. I nie będziemy się tutaj z tymi, ile tych wilków jest? Raz, dwa, trzy wilki. Okej. Mam nadzieję, że sobie dam radę z nimi. Tak, dam, bo tutaj łajdaki uciekają. A ty gdzie się kręcisz? Ktoś ty jest? Kto ty jesteś? Katrin. Bierz się za nich, ty też.
Brać się za nich. Nie poddawać się, walczyć z nimi. No, zniszczcie ich, no weźcie. Nie bądźcie tacy. O tak, dobrze, tam poszliście we dwóch. To jeszcze tego się pozbądźmy. I będzie wszystko na cacy. A w międzyczasie ty, automatyk. Ach, wojownik z ciebie, rewelacja. Wracaj do kopalni. Save mod. Weź ty troszkę nam pozbieraj teraz te wilki, jeśli możesz, bo od tego zależy nasze być albo nie być. No, może nie aż tak, ale zawsze dodatkowe futro pomoże. I jeszcze ty, Katrin, jesteś naszym farmerem, nie, archerem, nie. Ty jesteś naszym woodchopperem. Więc się skup na tym. I tu ktoś jeszcze jest, Eleonor, która jest farmerem. I do tego właśnie tutaj cię skieruję. I tu też mamy już kolejne trucho. Morgan. Herder. Tak jest. I jeszcze ktoś tutaj. Ty. A, Morgan. A nie, to jest Iwo. A Morgan jest naszym kim? San Mason. A, ty tutaj właśnie. No i wszystko jasne. Dobra, odpalam ognisko, bo się robi ciemno. Ciemno się robi, trzeba oświetlić. I co? Tutaj to komunikaty odhaczamy. I rybki, rybki, dawać nam rybki, bo to jest właśnie najważniejsze dla nas w tym momencie, aby rybki były. Bo jak rybek nie będzie, to będzie duży, duży problem. <laughs> Dobra. Ty, który masz Staniu, masz poziom 11. Świetnie, więc bierz się w takim razie za zrobienie nam super ryb wędki. Albo za zrobienie najpierw. Tak naprawdę ty musisz, zanim zrobisz super wędkę, musisz zrobić tego. Troszkę. Ok, więc ty się teraz zajmij tym. A ja bym przydałby mi się kogoś jeszcze przydzielić jako farmera, przyznaję. Na razie herder zbiera te zwierzaki. To niech wystarczy, w takim razie nie ma z tym problemu żadnego. Niech będzie herder. Fishman zbiera rybki, zbieraj, zbieraj. Musisz mieć jak najwyższy, panie Adam, poziom. Bo to, co reprezentowałeś jako forager, niestety nie, panie Adam. Niestety nie. Nie tym razem. Takie coś nie może być przyjęte w ogólnych standardach. Tak. Staniu, jak potłuczony nawalasz, więc weź, przestań, pewnie pomyślicie. <laughs> Spoko.
Słuchajcie, tak sobie teraz myślę, co by tu zrobić w kolejnej części. Ja bym się skupił może na tej górze tutaj, którą mamy tutaj przygotowaną, gdyż docelowo chciałbym właśnie na tej górze się tutaj osiedlić. Więc może byśmy tak zrobili, że tą część górną byśmy skuli. Jest tego sporo. Więc jak widzicie tutaj. I zobaczymy, jak to nam się odbędzie. Na razie storage, mensory stockpile. Gdzieś na tym poziomie byśmy to <clears throat> przyszykowali. Tak sądzę, że byłoby to w sam raz. A może na tym? Dobra, na razie tutaj niech to będzie. I naszego automatyka byśmy wyciągnęli z naszej tamtej jamy. Panie automatyk, jakbyś mógł pozwolić w to oto miejsce, to tu byśmy powoli, powoli sobie to szykowali. Zobaczmy, czy już mamy te elementy. Powinniśmy mieć na tą wędkę, super wędkę, super strong fishing rod. Tak. A ze dwie, nie, z jedna na pewno będzie. Tak jest, więc teraz robimy tak, że chcemy tą wędkę. No, Staniu, wykaż się umiejętnościami zrobienia wędki. <laughs> Będzie ta wędka dla nas? Miejmy nadzieję. Jeżeli by była, to byłoby naprawdę rewelacyjnie. Aj, tak. No to co? Automatyk sobie spaceruje. Można i tak. No. Jest, mam. Więc ty w takim razie, Staniu, robi się sportem na Taylora, bo potrzebuję trochę Twina. Tak jest. A ja w międzyczasie bym szykował kolejną rzecz. Tak jest. Na razie nie mamy, a nasz safe mod jest nadal foragerem, który pewnie znowu namierzył. O nie, teraz ktoś inny tu wilki namierzył. Kto? A ty wilki namierzyłeś. Okej. Okej. W sumie pojedynczego wilka to możesz złoić. Dasz sobie radę? Automatyk? No, pokaż, jaki jesteś wojownik. No i właśnie o to chodziło. Automatyk sam w pojedynkę. No jednak faktycznie to jest prawdziwy wojownik. To trzeba mu przyznać, że on jest prawdziwym wojownikiem.
Więc teraz skupmy się na tym zrobieniem tutaj. I wejście do naszej twierdzy, to na tej górze by znajdowała się nasza twierdza. Byśmy mieli dojście do portu, a wejście by się znajdowało od tej strony prawdopodobnie. Więc ta droga na pewno by się przesunęła gdzieś w to miejsce. Okej. No, troszkę trudny projekt sobie przyznaję założyłem. Nie wiem, czy do końca on mi wypali. No nic, zobaczymy. Dobra, przyspieszam w takim razie proces. Ty już zrobiłeś co miałeś zrobić. Tych twine'ów. Jeszcze może tam znajdziemy ci ze dwa. O, spokojnie. Flax fiber brak, spider silk brak. Twine, ok. Nie ma problemu z tym. I jak nasz save mod jako forager się sprawdza? Chyba ok, tak sądzę. Nikt na niego jeszcze nie narzekał, więc <laughs> dobra, ten sobie automatyk odpoczywa, tak, odpacza. <laughs> Odpoczywa. Okej. Kamień, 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 bryki, plastry. Okej. Z 200 tu dorobimy i tu trochę brików, takich standardowych, to jest 220, a starczy 220. A ty? Aha, ty odpoczywasz. No dobrze, no dobrze. W takim razie nie mam do was żadnych zarzutów. Jak nasz Adam. Jaką masz ty już tą wędkę? Lepszą czy zwykłą? Tak, tą już lepszą. No to super. Spójrzmy. Jedzenia mamy pewno? Okej. Construction. Storage. Food. Food barrel. Tak, tu damy mu beczkę. A food barrel. Food barrel tworzy nam carpenter. Super. Teraz Staniu, dla ciebie wyczyn niesamowity będzie. Bracisz, zgadnij, zostajesz z powrotem carpenterem. Tools i wood, czyli tools, skrzynia z narzędziami stworzymy tu, koło odpowiednich miejsc i wood, czyli drewno. Construction, object, storage, wood, wood, wood.
Okej, a to byśmy stworzyli na przykład w tym miejscu. Dobrze, chyba że... Jeszcze jakoś... A, da się, no to fajnie. Okej. Z tego bym jednak zrezygnował. To składowisko bym ewentualnie ulepszył. I sądzę, że tak można by to, żeby się odbyło. Dobra. Jedzenie już mamy tam załatwione. Narzędzia też. Więc pozostaje nam tylko przetwarzać. Tak jest. I ciągle... No i tak, już Fishman szaleje. Może tutaj spokojnie zbierać tych rybek sporo. Ja jestem na plus. Bardzo z tego powodu zadowolony. Oj tak. Ty, marsz, marsz. Czym ty się, marsz, zajmujesz? Właśnie teraz nie wiem, czy tak naprawdę się zajmujesz. Bo sobie stoisz. <laughs> Dobra, słuchajcie, ale tak sądzę, że to byłoby takie wystarczające, zwłaszcza że po takiej piątkowej przerwie ze względu na moje przeziębienie nie byłem w stanie wam tego odcinka nagrać. Sądzę, że tutaj by wystarczyło to takie nagranie. Nasz plan przede wszystkim zaadaptować tą górę. Mogłem się w sumie z tym bliżej zbudować, no ale dobra, mleko się wylało, ale mimo wszystko chcę tą górę zaadaptować pod moją twierdzę. Więc zaraz chyba zacznę tu jakieś może mury coś ciągnąć. Pomyślę, zastanowię się, czas pokaże. W takim razie dzięki wam za to, że byliście ze mną, obejrzeliście ten odcinek, za wszelkie lajki, jakie dajecie mi i dawaliście i będziecie dawać, za subskrypcję, jeżeli jeszcze nadal nie jesteście moim stałym widzem, zapraszam was do tego. Polecajcie także całą tą serię i kolejne inne serie. Też mamy Craft the World, mamy Techblocka, więc serdecznie was także na te odcinki zapraszam. Więc jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.